Kolektywidualizm, część czterdziesta. Korelacja pomiędzy wielkością dystrybucji pracy a wielkością przestrzeni handlowej. I to jest, można powiedzieć, taki gwóźdź programu, jeżeli chodzi o kolektywidualizm, ponieważ nie reguluje, nie regulują e, tej kwestii żadne systemy wolnorynkowe, kapitalistyczne, ani oligarchistyczne, ani monarchistyczne. E, wszystkie, jakie były systemy wcześniej, jakie mamy teraz, sfokusowane są, czyli skoncentrowane na tym, żeby możliwie jak najmniej zatrudniać ludzi, żeby po prostu nie generować niepotrzebnych kosztów i wytwarzać możliwie w to miejsce jak najtaniej, czy jak najtaniej. Koszt produkcji możliwie, żeby był jak najtańszy, albo koszt, koszt usługi możliwie jak najtańszy, a oczywiście prowizja maksymalnie jak największa. No i na pierwszy rzut oka to się wydaje całkowicie racjonalne, logiczne. Takie są odwieczne prawa wolnego rynku. Natomiast w dobie automatyzacji produkcji, automatyzacji przestrzeni usługowej, w Chinach teraz się to dzieje na potęgę, że coraz więcej jest autonomicznych taksówek, które nie potrzebują już też zatrudniania ludzi, by się wydawało w tak intratnej robocie, jakim jest kierowca. No niestety, to jest kwestia jednej, maks dwóch dekad i masę kierowców nie będzie potrzebnych. No wiadomo, może być regres, trzecia wojna światowa i wtedy będzie inaczej. Zakładając, że trzecia wojna nie wprowadzi jakiegoś wielkiego regresu, to w tym kierunku to wszystko będzie zmierzać. A więc kolejna rewolucja, ta czwarta rewolucja, czyli połączenie automatyzacji z sztuczną inteligencją, spowoduje faktycznie w potężnym sektorze, praktycznie w większości gałęzi, pozbawienie ludzi pracy. I bez regulacji, bez regulacji właśnie określania, bez tej korelacji określania wielkości przestrzeni handlowej do wielkości dystrybucji pracy, co nie jest do końca już zgodne z prawidłami takiego wolnego rynku, no nie jest na pewno, ale bez wprowadzenia takiego właśnie mechanizmu, który będzie to w, jakiś, w jakimś stopniu, co on będzie, co głównie, jaką zada-, jakie zadanie ma ten mechanizm? Nie tyle ma za zadanie, żeby na siłę spowodować drożyznę i pogorszenie jakości produktów i zwiększenie ich ceny, co ma za zadanie przede wszystkim eliminować monopole, przeciwdziałać wszelkiej monopolizacji.
jak i w sektorze administracyjnym, tak i w sektorze usługowym, tak i w sektorze oczywiście produkcyjnym. Ten, można powiedzieć, prosty wzór korelacji między przestrzenią wielkości handlowej a przestrzenią wielkości dystrybucji pracy, jego głównym zadaniem jest rozproszenie tego dorobku pokoleniowego, jakim są po prostu zdobycze technologiczne, czyli wszelkiego rodzaju automatyka, maszyny, sterowane tymi maszynami, sterowanie tymi maszynami za pomocą sztucznej inteligencji, żeby tego typu potencjał nie był skumulowany w wąskiej grupie, w wąskiej grupie po prostu ludzi, w wąskiej grupie jakichś super, hiper biznesmenów, tylko żeby ten potencjał był rozproszony. I tu jedyną możliwością, jaką ja widzę od dłuższego czasu, jest skorelowanie, uz- uzależnienie wielkości przestrzeni handlowej do wielkości dystrybucji pracy. Czyli jeżeli twoja wielkość dystrybucji pracy, czyli tej pracy mało zatrudniasz ludzi, albo masz tak wszystko hiper zautomatyzowane, że praktycznie nie wiem, no już zakładam tak skrajną sytuację, jesteś sam, bez żadnych ludzi, ty, jakiś superkomputer z sztuczną inteligencją, który w pełni nadzoruje cały twój proces e, produkcyjny, serwisowy, naprawczy i tak dalej, no to w związku z tym masz ograniczoną przestrzeń handlową, bo je, prowadzisz system samozatrudnienia i poza sobą nie zatrudniasz nikogo więcej. I tak analogicznie, czym zatrudniasz więcej ludzi lub jesteś w kooperacji z innymi ludźmi, tym jako kooperatywa macie większe prawo dystrybucji, wróć, większe prawo przestrzeni handlowej, czyli możecie na większą, więcej sprzedawać ogólnie produktów w większym obszarze, no po prostu te jak gdyby ograniczenia zmniejszają się w momencie, czym więcej ludzi partycypuje w tak poukładanym biznesie przez ciebie. Nie, mu, nie muszą być to pracownicy, mogą być to wspólnicy. Możesz być w kooperatywie z innymi takimi, powiedzmy, firmami jednoosobowymi. Ważne, żeby, kluczowe jest, żeby przeciwdziałać kumulacji Yy, nawet nie chcę mówić kapitału, tylko właśnie kumulacji, yy, tej technologicznej kumulacji w jednych czy w bardzo wąskiej grupie ludzi. Jeżeli yy, tutaj nie zrobi się, no niestety, żadnego brutalnego cięcia, to wszystko już na dzień dzisiejszy jest gigantycznie zmonopolizowane przez kilka wielkich, mega, mega, nawet nie mega, gigantycznych korporacji, a docelowo ma faktycznie to funkcjonować w grupie, no, iluś tam rodzin, takich super, mega bogatych rodzin. Będzie potrzebne do zatrudnienia parę milionów serwisantów, jeszcze przez jakieś może sto lat, może mniej, czyli parę milionów. No może w skali całego świata, może z pół miliarda serwisantów i różnego rodzaju nadzorców tych serwisantów, czy jakieś tam tego typu. Oczywiście w zawodach medycznych jeszcze jakaś tam duża przestrzeń zostanie. Na razie, na razie, bo powstają już roboty humanoidalne o dużo wyższej sprawności jak ludzie. To jeszcze nie jest ten moment, ale to idzie wielkimi krokami. I nawet w zawodach medycznych, czyli przykładowo taki masażysta czy coś, czy, czy różny rehabilitant też niedługo mogą być zastąpione takimi humanoidalnymi robotami, żeby właśnie nie powodowały jakiegoś skrępowania, żeby to nie były jakieś kanciaste, brutalne maszyny, tylko żeby to jednak faktycznie jakoś, e, jakiś komfort stwarzało, a więc to będą takie eleganckie, humanoidalne maszyny, czyli człekokształtne roboty, na przykład o wizerunku płci żeńskiej, na przykład, nie? Ale oczywiście sile chłopa yy, i to silnego chłopa, no i będą potrafiły bardzo skutecznie przeprowadzać tam szereg różnego rodzaju rehabilitacji, masażów i tym podobne. To jeszcze nie te czasy, ale to już nieodległe czasy. No i w, w sytuacji, kiedy nie zaniecha się tej kumulacji technologicznej w jednych ręcach, to będzie yy, to, co już następuje. Jedni będą praktycznie, bardzo wąska grupa będzie bezwzględnym właścicielem świata, a parę miliardów ludzi nawet nie będzie miała miejsca do życia tu na tej planecie. I, i jednym z takich, jakich ja logicznie mechanizmów wyszukałem, to jest korelacja, jeszcze raz to powtórzę, przestrzeni handlowej do Czyli korelacja wielkości przestrzeni handlowej do wielkości dystrybucji pracy. Tak ma być to ułożone, a więc takie, jeżeli spełniasz te warunki, że dystrybuujesz odpowiednio dużą prac, ilość pracy, to jest to skorelowane do Twojej wielkości przestrzeni handlowej. W następnym vlogu postaram się zrobić w związku z tym, pokazać to na wykresie, jak to by miało działać. Zachęcam też właśnie do oglądania koobligatów i obroligatów. Tam jest pokazane, są te niezależne systemy rozliczeniowe, żeby za pomocą grafiki i słowa jaśniej tłumaczyć. See you later!